Dzisiaj, kochani, spotkamy się z Piotrem i z Judaszem, z ich drogą za Jezusem, z ich próbą ufności, której doświadczyli, z ich zdradą i doświadczeniem miłosierdzia, które Jezus im ofiarował i co z tym doświadczeniem zrobili. Także piękny, piękny czas przed nami. Ale rozpocznijmy od samego początku. Judasz i Piotr, Piotr i Judasz, dwie historie. Dwóch wybranych mężczyzn przez Boga, umiłowanych, wybranych do tego, by stać się Jego najbliższymi uczniami, by Mu towarzyszyć i, jak mówi Ewangelia, by Jezus mógł być z nimi i wysyłać ich na głoszenie nauki. Obaj byli zafascynowani Jezusem, Jego osobą, Jego nauczaniem, mocą, dokonywanymi znakami i cudami. Naprawdę Jezus był kimś, kto ich zachwycał. Możemy tylko domyślać się, jaki to był zachwyt w życiu Judasza, skoro przywędrował do niego z Judei. On był jedynym z apostołów, który nie pochodził z Galilei, lecz pochodził z Judei. Tak? Czyli przyszedł do nauczyciela z Galilei, krainy, która była uważana za gorszą, za spoganiałą, za niewierną przymierzu. Dla Judejczyka to był dyshonor. Tak? To było coś, czego szanujący się Judejczyk nie robił. To pokazuje, jak bardzo Jezus musiał zachwycić Judasza i jak go pociągnął do siebie, skoro odważył się zrobić coś takiego, że przywędrował nawet do takiej krainy, która, którą uważał jako prawowity Judejczyk za gorszą. Zarówno jeden, jak i drugi, Piotr i Judasz, zostali zaproszeni, by pójść za Jezusem. Każdy z nich usłyszał: pójdź za mną. I każdy z nich musiał dokonać sam wyboru, czy się na tą drogę zdecyduje. Wyboru, który wcale nie był łatwy. Musieli zostawić to, czym żyli do tej pory, w czym się wychowali, co było dla nich drogie, co dobrze znali. To pójście za Jezusem oznaczało pozostawienie domu, pozostawienie rodziny, najbliższych relacji, pozostawienie swojej pracy, zwyczajnej codzienności i pójście za mistrzem w nieznane. Pewnie każdy dzień był dla nich niespodzianką.
I obaj decydują się na taki wybór. Obaj pozostawiają wszystko i idą za Jezusem. W tym momencie są bardzo podobni do siebie. Otwarci, szlachetni, hojni, pragnący pójść za Jezusem i zbudować z Nim relacje, bo oni wybierają Jezusa, nie Jego misję, nie jakieś zadanie, nie jakieś zaangażowanie, ale wybierają Jego i chcą za Nim iść i z Nim związać swoje życie. I jak to życie wyglądało? Wiemy, że Judasz zajmował się we wspólnocie pieniędzmi. Przynajmniej tyle Ewangelia nam gdzieś o tym wspomina. To sugeruje dwie rzeczy. Po pierwsze to, że miał takie uzdolnienia. Może gdzieś była jakaś sytuacja, w której dał się poznać jako inteligentny, jako sprytny, pomysłowy. Może coś zrobił takiego, co, co dzięki czemu ta wspólnota coś zyskała. I, I to też zrodziło pewne zaufanie w tej wspólnocie. Zobaczcie, nie powierza się pieniędzy byle komu. My dzisiaj też tak robimy, że nie powierzamy naszych pieniędzy byle komu. Czyli ten Judasz coś znaczył w tej wspólnocie. Na dodatek budził zaufanie, skoro wspólnota powierzyła mu pieniądze, tak? Nie wiemy, czy powierzyła mu to wspólnota, czy powierzył sam Jezus, bo nie mamy żadnych źródeł, które nam o tym mówią. Niezależnie jednak od tego, musiał budzić zaufanie. Musiał być kimś takim, kto miał dobrą opinię w tej wspólnocie, skoro wspólnota takie zadanie mu powierzyła. Natomiast Piotr, wiemy, że od samego początku był, nazwijmy sobie to oczkiem w głowie Jezusa, wybrany i od samego początku jakoś tej wspólnocie też przewodził. Tak? Miał też taki, taki charakter, takie, takie naturalne predyspozycje do tego, żeby stać na czele, żeby organizować, żeby działać, żeby też wypowiadać się w imieniu wspólnoty. Są takie momenty, w których o tym słyszymy. Niekiedy wychodziło mu to wspaniale, także wspólnota była mu ogromnie za to wdzięczna, ale są też takie momenty, o których sobie też powiemy, w których no, troszkę Piotr zawalił i przez to, że był na czele, niestety wszyscy o tym wiedzieli. Tak? Piotr i Judasz szli za Jezusem, czyli dzielili z Nim codzienność. Po prostu z Nim byli, słuchali Jego nauki, widzieli, jak Jezus spotyka się z ludźmi, jak ich uzdrawia, jak dokonuje wielu różnych znaków. Ale dzięki temu, że byli z Nim na co dzień, mieli szansę budować z Nim relacje. I tutaj Odkrywamy pierwszą różnicę między nimi, bo do tej pory wydaje się, że są dosyć do siebie podobni. Ale w tym budowaniu relacji z Jezusem odkrywamy pierwszą taką znaczącą różnicę między nami. Jak popatrzymy na Ewangelię pod tym kątem, to Piotra widzimy wszędzie. Tak? On jakby jest przyklejony do Jezusa, ciągle gdzieś blisko Niego, ciągle z Nim rozmawia, ciągle pyta, ciągle, yy, ciągle jest jakby w interakcji z Jezusem, bardzo żywo reaguje na to, co Jezus robi, co mówi, także że jest Jego pełno. Tak? Natomiast o Judaszu nie ma nic. Nie ma nic, jakby go nie było. To nie znaczy, że jego tam nie było, bo on był fizycznie, ale mamy wrażenie, jakby był troszkę z boku. Ewangelie nie wspominają o, o tym, żeby o coś zapytał publicznie Jezusa. O innych apostołach możemy poczytać, że ten miał takie pytanie, ten powiedział coś tam, ci przyprowadzili kogoś tam do Jezusa. Mamy sporo takich wzmianek. O Judaszu nie mamy nic. Czyli jakby Judasz był lekko z boku, tak? Jakby, jakby troszkę mniej zaangażowany. Być może jest to różnica charakterów. Piotr był bardzo ekstrawertyczny, bardzo na zewnątrz. Ma, jest taki, widzimy, taki impulsywny, działający. Być może Judasz nie był, może był introwertykiem, może był bardziej schowany, może potrzebował y, jakiejś takiej samotności, żeby podejść do Jezusa, żeby zapytać, ale już tutaj widzimy, że, że jakaś różnica między nimi jest. Być może to jest właśnie tylko różnica charakteru, ale być może ten szczegół już mówi nam o tym, że Piotr z całą otwartością i z całym zaangażowaniem wszedł w to budowanie relacji. Natomiast Judasz był bardziej ostrożny. Taki troszkę, troszkę krok do tyłu, jakby badający i patrzący, czy warto, czy, czy to będzie dla niego korzystne, czy czegoś nie straci. Być może tak było. Tego nie wiemy, bo jest to jakaś tajemnica Judasza, ale być może troszkę, troszkę w, w tym szczególe już to widać, że on jest taki lekko na dystans do Jezusa. W którymś momencie Ewangelie wspo- zaczynają wspominać o tym, że Judasz wykradał pieniądze z trzosa. Nie wiemy, czy to jest fakt, bo jak poczytamy wszystkie Ewangelie i znajdziemy sobie te momenty, które wspominają o coś o Judaszu, to zawsze jest taki, nazwijmy sobie to, zabieg literacki, w którym się mówi o tym, że jest zdrajcą. Przecież Jezus zdrajcy nie powołał. Jest, Judasz nie był od początku zdrajcą, nie był przeznaczony do zdrady, że tak powiem. To nie jest coś, co było w nim od początku. To jest pewien dramat, którego Judasz doświadczył, coś, co się, co się wydarzyło w jego historii, z czym sobie nie poradził, ale to nie jest tak, że on był zdrajcą od początku.
I tak samo może być z tymi pieniędzmi. To nie jest tak, że, że on był złodziejem od początku. To jest też coś, co w, jakby w historii jego bycia z Jezusem zaczęło się trochę psuć. Znaczy nie wiemy, czy to jest fakt, czy to jest właśnie też tylko taki zabieg, ale być może, jeżeli jest to rzeczywistość, to, to być może coś w tej historii jego życia, jego pójścia, tego zaufania, którym go obdarzyła wspólnota, zaczęło się psuć. I on zaczął kombinować na własną rękę. Zaczął coś podbierać z tej kasy, żeby mieć może na jakieś swoje wydatki, może na, na, na zabezpieczenie jakieś swoje. Tego nie wiemy dokładnie. Być może Judasz nigdy nie miał odwagi do tego, żeby powiedzieć Jezusowi o tych wątpliwościach, które gdzieś tam w nim są, o tych pomysłach, które może się w nim zaczynają rodzić, może jakichś wątpliwościach, którymi sobie sam nie potrafił poradzić. I to tak zaczęło w nim pracować. Najpierw jakiś jeden drobiazg coś wziął, później coś innego, a wiecie jak to jest. Drobiazg do drobiazgu i później nagle spada lawina, nie wiadomo nawet w którym momencie i nas po prostu zmiata. I tak pewnie się stało w życiu Judasza. Jeszcze inne wydarzenie, które nam mówi trochę o Judaszu. Moment namaszczenia Jezusa w Betanii, kiedy, pamiętacie, Maria rozbija flakonik nardowego olejku, żeby namaścić stopy Jezusa. I wtedy ewangelista Jan mówi nam o takiej bardzo ostrej, impulsywnej reakcji Judasza, który bardzo żałuje tego flakoniku i uważa, że to jest marnotrawstwo, bo można było go sprzedać i mieć z tego mnóstwo pieniędzy. I oskarża Marię właśnie przed wszystkimi, że źle zrobiła. Oczywiście Jezus natychmiast bierze Marię w obronę i nie pozwala Judaszowi kontynuować całego jego rozważania na temat pieniędzy. Natomiast to troszkę nam pokazuje, co się dzieje z Judaszem. To jest już taki moment w jego historii, kiedy jest bliski klęski, bliski zdrady i już widać, jak, jak w tej relacji z Jezusem i z, ze wspólnotą jest zagubiony. Tak? Już widać, że, że oczywiście on ma jakieś swoje wytłumaczenie na to, dlaczego chodziło mu o sprzedanie tego olejku nardowego, ale to wszyscy czują, że coś jest nie tak, że coś pod spodem tego jest, że to jest tylko taka, takie pozory dobra, ale tak naprawdę Judaszowi już zaczyna chodzić o coś innego, że, że ważniejszy jest przedmiot, a nie człowiek. I ym, to pokazuje, jak, y, jaki dramat wydarzył się w sercu Judasza, jakie to serce było rozdarte, zaślepione już w tym momencie.
Jak to, jak to się działo po kolei, tego nie wiemy, ale te jakieś drobiazgi, które się uda wyczytać z Ewangelii, troszkę nam mówią o tym, że od takiego oddalenia od Jezusa, przez jakieś może drobne wykradanie pieniążków, jak, jak się degradował Judasz w tej, w tej relacji z Jezusem i ze wspólnotą, chociaż początek miał tak samo piękny jak wszyscy apostołowie. Dobrze, to tyle o Judaszu, ale powiedzmy też coś o Piotrze, bo, bo tak żeśmy go troszkę zostawili na boku. Pamiętacie wydarzenie z Cezarei Filipowej, kiedy Jezus pyta uczniów o to, za, za kogo go uważają ludzie, a później pyta wprost, a wy za kogo mnie uważacie? I wtedy Piotr błysnął w imieniu całej wspólnoty, mówi, ty jesteś Mesjaszem. Tak, i, i Jezus chwali Piotra i składa mu obietnicę, że zostanie, zostanie skałą, która będzie podtrzymywać Kościół, która będzie podtrzymywać innych w wierze. Wielkie wyróżnienie dla Piotra. Ale nie na tym się kończy ta scena. Ona ma swój dalszy ciąg i Jezus zaczyna opowiadać swoim uczniom, jaki to, jakim on to Mesjaszem będzie. Że jego historia potoczy się w takim kierunku, że zostanie zdradzony, że będzie cierpieć, że umrze. Tego, że zmartwychwstanie już zupełnie nie słyszą. Słyszą tylko te wcześniejsze i to jest coś, co jest dla nich na ten moment zupełnie nie do przyjęcia. I oczywiście Piotr jako pierwszy, znowu pierwszy reaguje i tym razem próbuje Jezusa zwieść z jego drogi, z wypełnienia planu Ojca. I tak jak za pierwszym razem Jezus go pochwalił i go wywyższył wśród wszystkich, tak teraz go gani tak, że Piotr spada na ostatnie miejsce, pozostaje nazwany szatanem, tak? Bo nie myśli po Bożemu, tylko po ludzku. I to jest no, wielka porażka Piotra w obliczu całej wspólnoty, ale też dla niego osobiście ogromna porażka. Ale to też pokazuje, że, że podobnie jak Judasz, Piotr trochę gubił się w tej swojej relacji z Jezusem. On miał pewną swoją wizję, jak ma wyglądać Mesjasz. Judasz tak samo. Mia- miał swoją wizję, swój plan, co ten Mesjasz ma zrobić. I to, co pokazywał mu Jezus, jakby rozchodziło się z tym jego pomysłem. I tak podobnie jak Judasza, jego serce też zaczyna być rozdarte, też, też zaczyna być pogubione. I też Piotr powoli, powoli zbliża się do tego trudnego momentu, w którym zdradzi. Jeden i drugi zdradzi. Ale jeszcze na jeden szczegół chciałabym zwrócić waszą uwagę, który dotyczy i Piotra, i Judasza.
Kiedy przypatrzymy się temu, jak oni zwracają się do Jezusa, to odkryjemy, że jest pewna różnica między nimi. Wszyscy apostołowie, za wyjątkiem Judasza, w którymś momencie już nie nazywają Jezusa swoim nauczycielem, rabbim, tylko zaczynają go nazywać swoim Panem. To oznacza pewien ważny krok w ich relacji z Jezusem, że od nauczyciela, kogoś, kto tylko im pewne rzeczy pokazuje, Jezus zaczyna się stawać dla nich kimś ważniejszym. Że oni w tej relacji poszli w głąb. Judasz nigdy Jezusa nie nazwał Panem. W momencie, kiedy gdzieś tam znajdziemy jakieś słowa, które on wypowiada, chociażby te z Ogrójca, ostatnie słowa, jakie mamy zapisane, które wypowiada Judasz, on tam, zdradzając Jezusa, też nazywa go rabbim, swoim nauczycielem. Czyli jakby Judasz nie był w stanie zrobić tego kolejnego kroku w relacji z Jezusem. Pozostał na płaszczyźnie nauczyciela, tak? Czyli na takiej relacji bardziej formalnej, bardziej zdystansowanej. To jest tylko ktoś, kto mnie z boku uczy, ale ja niekoniecznie tą naukę przyjmuję. Nie, nie, nie jesteśmy tak ze sobą związani. Tak? Jezus oczywiście nie zrezygnował do samego końca z Judasza. On nawet tam nazywa go przyjacielem, żeby go pociągnąć w głąb tej relacji, żeby, żeby go przyciągnąć do serca, żeby Judasz nawet w tym dramatycznym momencie nie poczuł się odtrącony. Ale wróćmy jeszcze chwilę wcześniej, bo y, zarówno Piotr, jak i Judasz, idąc za Jezusem do Jerozolimy, czują, że zbliża się najtrudniejszy moment w ich relacji z Jezusem. Chociaż poszli za Nim z takim entuzjazmem, yy, tak, tak, yy, z tak hojnym sercem, yy, teraz, kiedy widzą, że coraz bliżej jest ten moment, o którym Jezus mówił, o cierpieniu, o zdradzie, o śmierci, yy, to, to jest to dla nich niewiarygodnie trudny, trudny, trudna próba, którą muszą przejść i wiemy, że po ludzku nie potrafią. Że to jest jakiś moment wielkiego kryzysu w ich relacji z Jezusem, wszystkich apostołów. Pierwszy nie wytrzymuje Judasz. To napięcie związane z całą tą sytuacją sprawia, że Judasz pierwszy decyduje się na no, tragiczny wybór, to jest Judasza. Decyduje się wydać miejsce, gdzie jest Jezus, żeby go żołnierze mogli pojmać. I dokonuje to za drobną sumę pieniędzy, bo suma, którą mu zaproponowali kapłani, jest naprawdę drobną sumą pieniędzy.
Ale gdy Judasz zobaczył, jak cała ta sytuacja się toczy i w jakim kierunku zmierza, był w stanie uznać swój błąd. Wiemy, że jest taki moment, w którym Judasz zdaje sobie sprawę z tego, że zrobił źle. I to jest bardzo ważny moment w jego życiu, bo w tym momencie Judasz mógł powrócić. To jest moment, w którym Judasz mógł powrócić. On niestety decyduje się, że z tym, co odkrył, pójdzie do arcykapłanów. I wiemy, jaka jest ich decyzja. Oni go odpychają. Mówią, że to już nie ich sprawa, że sobie teraz musi sam z tym poradzić. I pozostawiają go z ogromnym poczuciem winy i bezradnością wobec tego wszystkiego, co się teraz dzieje. I Judasz nie potrafi tego unieść. To jest zbyt wielki ciężar dla niego. Ma świadomość tego, że wydał swojego nauczyciela i że prawdopodobnie on zginie. Szkoda, że Judasz nie potrafił w tym wszystkim powrócić do doświadczeń miłości Jezusa, które na pewno miał. Nie wierzę, że nie miał takich doświadczeń. Być może to było obserwacja, jak Jezus okazuje miłość, jak okazuje przebaczenie komukolwiek z tych, którzy byli obok. Być może sam ma nawet, nawet takie doświadczenie, że w jakichś mniejszych sprawach gdzieś doświadczył tej, tej miłości przebaczającej Jezusa, ale Judasz na ten moment nie potrafi już do tego doświadczenia powrócić. Gdzieś ta ciemność, ten ból, to rozdarcie, ta samotność w tym wszystkim zaczęły go coraz bardziej wciągać i wiemy, że popadł w rozpacz, że to zaufanie nie mogło się przebić w jego sercu, że pod, po, a w rozpaczy był w stanie podjąć tylko jedną decyzję, że jego życie nie ma sensu. Niestety. W rozpaczy często tak ludzie właśnie myślą, że ich życie nie ma sensu, że nie ma dla nich nadziei, że nie ma drogi wyjścia z tego, w czym są. I Judasz w to uwierzył, że tak jest. Ta nieufność to zwątpienie w Boga, w Jego miłość, w Jego miłosierdzie, które zawsze znajduje drogę wyjścia, niestety się załamała. I wiemy, jak to się kończy. Judasz popełnia samobójstwo. Jaki jest jego ostateczny los? Tego nie wiemy. Kościół nigdy nikogo nie potępił. Nikt, o nikim nigdy nie wydał takiej decyzji, że ktoś jest na pewno potępiony, więc o Judaszu też nie możemy tak myśleć, że na pewno jest potępiony. Kościół zawsze daje szansę. Być może Judasz, stając na progu wieczności przed Bogiem, może jakiś, jakiś promyczek tej ufności gdzieś się w nim zrodził. Jest ocalony, tego nie wiemy. To jest jakaś wielka tajemnica między nim a Bogiem, jak to się dalej potoczyło. I lepiej tego nie odgadywać i nie próbować gdzieś go tam w piekło wsadzać, bo tego nie wiemy.
Piotr już za chwilę też zdradził. Jego zdrada była troszkę inna. On na dziedzińcu arcykapłana, kiedy został rozpoznany jako uczeń Jezusa, nie potrafił się przyznać do tego, że jest rzeczywiście jego uczniem. Zaparł się swojej znajomości z Jezusem, swojej relacji z Nim. I podobnie jak Judasz, dosyć szybko odkrył, jak dramatycznej zdrady dokonał. Ale różnica między nimi polega na tym, że Piotr zapłakał. Oczywiście nie chodzi tutaj o te zewnętrzne łzy, bo po to nie chodzi o, o zewnętrzność, ale chodzi o to, co kryło się w głębi serca Piotra. Wiemy, że nastąpił taki moment, w którym Jezus spojrzał na niego, że spotkały się ich oczy. Co Piotr zobaczył w oczach Jezusa, że zapłakał? Tego nie wiemy, to jest tajemnica jego serca, ale możemy się domyślać, że zobaczył w jego oczach miłosierdzie. Że zobaczył, że Jezus nie potępia go za to, co zrobił. Że Jezus tymi oczami pokazał mu, że jest dla niego nadzieja. Wiele wieków później Jezus e, powiedział do Faustyny takie słowa. Gdy dusza ujrzy i pozna ciężkość swych grzechów, gdy się odsłoni przed oczyma jej duszy cała przepaść nędzy, w jakiej się pogrążyła, niech nie rozpacza, ale z ufnością niech się rzuci w ramiona mojego miłosierdzia, jak dziecko w objęcia ukochanej matki. Dusze te mają pierwszeństwo do mojego litościwego serca, one mają pierwszeństwo do mojego miłosierdzia. Żadna dusza, która wzywała miłosierdzia mojego, nie zawiodła się, ani nie doznała zawstydzenia. Mam szczególne upodobanie w duszy, która zaufała dobroci mojej. Piotr płakał. Płakał, bo poczuł, że Jezus mu przebacza i te łzy oczyszczały jego serce z całej tej winy. Płakał i pewnie wołał, żeby Jezus przebaczył mu to, co zrobił. I pewnie w tym, w jego sercu um, zrodziły się te wspomnienia, które miał, być może podobne do Judasza, jak Jezus przebaczał wielu, jak prze, przebaczał grzesznikom, jak przebaczał celnikom, jak przebaczał jawnogrzesznicy. Być może ma, miał swoje własne doświadczenia różnych takich mniejszych wykroczeń, które Jezus jemu przebaczył. Być może to doświadczenie pomogło Piotrowi zapłakać w tym momencie. Ta ufność w nim zwyciężyła.
Nie wiemy, jak ta modlitwa jego w tym momencie wyglądała. Może modlił się tak jak kiedyś Faustyna. Uciekam się do Twego miłosierdzia, Boże łaskawy, który sam jesteś dobry. Choć nędza moja wielka i przewinienia liczne, jednak ufam miłosierdziu Twemu, boś jest Bóg miłosierdzia. I od wieków nie słyszano, ani nie pamięta ziemia, ani niebo, by dusza ufająca miłosierdziu Twemu została zawiedziona. O Boże litości, Ty sam jeden usprawiedliwić mnie możesz i nie odrzucisz mnie nigdy, gdy się udaję skruszona do miłosiernego serca Twego, u którego nikt nie doznał odmowy, choćby był największym grzesznikiem. Ufność zwyciężyła w Piotrze i doświadczył wielkiego miłosierdzia, które sprawiło, że mógł się tą skałą stać. Dzięki doświadczeniu przebaczenia Jezusa, przebaczenia tak wielkiej zdrady, mógł się stać tą skałą, która utwierdza przez pokolenia ludzi w ich wierze i w ich zaufaniu Bogu. Piotr i Judasz doświadczyli ogromnego dramatu zdrady. Wielu ludzi doświadczyło ogromnego dramatu zdrady Jezusa. Ale Jezus mówi tak, że choćby dusza miała na sumieniu grzechy całego świata i nawet grzechy dusz potępionych, ale zwróci się do miłosierdzia, będzie ocalona, bo takie jest miłosierdzie. Zachęcam was, żebyście pobyli trochę z Piotrem i Judaszem, z ich drogą za Jezusem, z ich doświadczeniem zdrady i miłosierdzia pośrodku tej zdrady. Miłosierdzia, które zawsze jest większe niż każda największa ludzka zdrada. Zachęcam was też, byście popatrzyli we własne swoje serca, na swoje doświadczenie miłosierdzia, na swoje doświadczenie zdrady i miłosierdzia, które w tej zdradzie się objawiło. To są najpiękniejsze doświadczenia Bożego miłosierdzia w naszym życiu. To są takie doświadczenia, które nas niosą, które dają nam niezwykłe umocnienie i nadzieję na przyszłość, że ilekroć coś trudnego w naszym życiu się wydarzy, to zawsze jest Boże miłosierdzie, które jest większe od największych naszych grzechów. I takiego doświadczenia, takiego przekonania głębokiego w sercu Wam życzę. Dziękuję.